Witamy Państwa serdecznie. Baza numer jeden i potem baza numer dwa. Zwei, die zweite, nie? Jest baza numer zwei.
Ja.
Vier, ja?
Ja, eins, zwei. Dann Tiere drei, vier.
Mhm. Dobrze. Pierw będzie oczyszczana i odnowienie komórki macierzystej. Czytam. Zapraszamy. Katarzyna Ewa, hasło słonecznik. I już Simone przekazuje wizerunek tej osoby. Dobrze. K A T
K A T A R Z Y N A.
A R Z Y N A. Zweite Ewa.
Mhm. E mit W, gell?
W.
E W A. Okay. Äh, das sind verschiedene Gelbtöne, dieser Planet.
No, żółta planeta się ukazała.
Da sind es zwei Zivilisationen.
Dwie, cywiliza- dwie cywilizacje zamieszkują.
Der ist positiv.
Pozytywna planeta.
Von unserer Galaxis sind es fünfundzwanzig weiter.
dwadzieścia pięć galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym.
Okay, der Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
No, podniszczona ochrona spłynęła z tej istoty, zaczynają od głowy.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły czyp po prawej stronie mózgu.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Ściągnięty.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Program ruchomy ma. No i stres i problemy, jak się włącza program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist aktiv.
Trójkąt ściągnięty.
Das soll, äh, machen, dass es sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht.
Jest aktywny. No i stwarza myśli zmartwienia o najbliższych ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und es soll die Genetikfehler unterstützen.
Owalny czyp ściągnięty. Program zaczął się włączać. Podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny czyp po lewej stronie mózgu nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt, äh, Schlaf stören.
Okrągły czyp ściągnięty. Program ruchomy ma. I zakłóca sen ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv, und ein sechseckiger, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt so eine Art Migräne verursachen.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny. Sześciokąt, sześciokątny czyp ściągnięty. Program zaczął się włączać. I stwarza sta- migreny.
Okay, äh, das war's alles.
Po, Bodo.
Jetzt die Ohren sind frei,
Tak, kom her. Nie, na uszach nie ma nic. Bodo.
Augen sind frei.
Psst.
Come here. Na, na oczach nie ma nic. <laughs> Bodo. Komm.
Auf dem Gaumen liegt ein ovaler Chip.
O, owalny chip z podniebienia ściągnięty. Was ist denn?
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program włącza się i wyłącza.
Das soll das Immunsystem schwächen.
I osłabia, jak się włącza system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Äh, Schultern, auf der linken Schulter liegt ein runder Chip.
Okrągły chip z lewego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt den Nacken-Schulterbereich verspannen.
Aktywny. Zakwasza właśnie y, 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 muskuły górnej części pleców.
Äh, kurz nach der Rippen auf der Wirbelsäule ist noch ein länglich quadratischer Chip.
Y, podłużny chip, jak się kończą żebra na kręgosłupie, ściągnięty.
Der probiert sich auch gerade anzuschalten und das soll halt die, äh, ja, die Wirbel ähm, schwächen.
Też program zaczął się włączać. No i osłabia właśnie ten program, y, te poduszeczki i że się nie jest stabilny kręgosłup.
Okay, bis vor zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Auf dem Herzen liegt ein kleiner runder Chip, der ist nicht aktiv.
Mały okrągły chip serca ściągnięty. Nie jest aktywny.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber, da ist ein kleiner dreieckiger Chip,
Z wątroby mały trójkąt ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Äh, im Magen ist ein runder Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt die Verdauung stören.
Okrągły chip w środku żołądka ściągnięty. Program ruchomy ma. Zakłóca pracę jelit.
Gedärme sind frei.
No nie ma tam więcej nic.
Niere sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
Äh, auf der rechten Seite in der Hüfte ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawego stawu biodrowego ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei.
Na udach nie ma nic.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen. Auf der linken Fußsohle liegt noch ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z lewego, z lewej stopy ściągnięty.
Ja, und der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać. Stwarza bóle stóp.
Okay. Das Portal hat sich geöffnet.
Rafael. Und dann noch einmal geguckt.
Sie ist schon... Ja, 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 klar.
<coughs> Nie ma nic, wszystko pościągane.
Hab noch geguckt. <laughs> Natürlich.
Rafael mówi, portal już się otwiera i jest te, te teleportacja.
Ja, ich bekomme halt gerade noch Energie.
<coughs> Do pomarańczowej bazy, do turkisowej wody już doszło do teleportacji. Simona jest przygotowywana specjalną energią. Będzie lewitowała tam na, na tą bazę.
Jetzt öffnet sich gerade das Portal. Wir gehen zur orangenen Vase.
I już lewitują tam. Powinna być w wodzie turkisowej.
Die orangene Base öffnet sich, wir schweben rein.
Już lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar.
Jest, jest już w płukaniu, już jest ta ciemna e, postać, bo to wpierw ciemna wygląda, że to widzą, obserwują.
Das Wasser ist in Bewegung.
Im bardziej są wypłukiwane komórki, wtedy się robi jaśniejsza, jaśniejsza, aż do przezroczystości.
Also was jetzt schon da ist, ist braune Farbe
E, brązowa farba jako pierwsza, e, tam to jest układ pokarmowy jest wypłukiwany, zielona to jest e, zmiany, komórki zmienione genetycznie są wypłukiwane
und grün. Jetzt kommt gerade noch Gelb dazu.
i żółta to jest komórki skórne są wypłukiwane jednocześnie.
Die Umrisse sind ein dunkles Grau.
Wszystko rozjaśnia się w tym czasie. Cały czas się rozjaśnia ta postać. Im więcej komórek jest wypłukiwanych, wypłukiwanych organy, tym bardziej się rozjaśnia ta istota. Aż do przezroczystości. Musimy odczekać ten, ten proces.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Już się te kolory wymieszały po bokach, nie widać, jakie następne organy są wypłukiwane. Chodzi nie organy, komórki z informacji w tych organach. Idzie po kolei. Wpierw zawsze te najbardziej obciążone komórki są te organy wypłukiwane i potem aż do nawet te, które są nienaruszone komórki, też są informacje wypłukiwane, bo teraz no już rozjaśnia się, już taka jest taka, taka nie biała, nie siwa ta postać.
Jetzt sind die Umrisse ein helles Grau.
Ja, no to do mnie na kolana nie możesz wejść, moja kozunia. No, chciałaby się też potulić, powiem.
Jetzt wird die Energie auf der Base positiv.
I pozytywna energia wypełniła bazę, znaczy się teraz jest przyspieszone wypłukiwanie informacji z komórek. To już jest końcówka, już ta energia wypełnia się tam i jest, dochodzi do przyspieszenia.
Okay, jetzt ist so ein schmutziges Weiß die Umrisse.
A, buziaczki. No już się taka biała się robi. <laughs> No, miłość mnie tak. No. Wszystkie się tutaj myjecie teraz. Czekaj. <laughs> Ari. Rita, no co jest? Marcheweczkę chcesz? Musimy do kuchni iść.
Jetzt ist ein kräftiges Weiß die Umrisse.
Taka silno biała się robi ta postać. No u mnie się robi natłok. Ej. <laughs> Tak.
So langsam öffnet sich die Base oben.
I już się portal otwiera. Tam, gdzie będzie cała grupa lewitować i będą oczekiwać w tej szklanej półkuli do góry na tą istotę na stole kryształowym tam. Za chwileczkę.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już robi się przezroczysta ta postać w tej wodzie turkisowej. To już jest końcóweczka.
Wir steigen Richtung Öffnung.
I cała grupa lewituje już do góry i będą czekali przy stole kryształowym na tą istotę. Bibi, ¿qué pasa? Ari, ist gut. Simone wyskoczy zaraz.
Okay, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I już zniknęła, już doszło do teleportacji do szklanej półkuli. Kom Bibi. <laughs>
Okay, die Base schließt sich, der Scan fährt über den Körper.
I już jest na stole kryształowym, już portal się zamknął i skan zjeżdża, właśnie zaczyna warstwa po warstwie ściągać, a zostanie odkryta ta komórka macierzysta, tam się rozświetla czerwona z błękitnym punktem. Błękitny punkt jest te całe archiwum informacyjne całego ciała fizycznego i tej duszy.
Jetzt haben wir ein Viertel geschafft.
Cały czas są ściągane warstwy. Czekamy, aż zrobi skan stop.
Jetzt stoppt der Scan.
Już akurat się zatrzymał. Z warstwami skan podjechał do góry i teraz zobaczymy, gdzie ta komórka macierzysta.
Fährt nach oben. Der, also die rote Zelle mit dem blauen Punkt, ähm, ist also oben am Magen.
Nad żołądkiem, tutaj przy y, mostku jest, pod mostkiem komórka macierzysta.
Okay, der Dreh steht schon da, fährt runter.
I już ten robot jest z ramieniem, z igłą, już wziął namiary na ten błękitny punkt, zjeżdża i za chwilę dojdzie do wymiany informacji na pierwotne, nie obce informacje jakieś. To jest tej istoty, jakie dostała na początku. I o te właśnie chodzi. Te wszystkie zniekształcone już zostały wypłukiwane, wypłukane i teraz archiwum wypełniane jest tymi informacjami pierwotnymi.
Er ist eingestochen.
Mhm.
Das ist, äh, sind ganz verschiedene Rottöne und da ist Glitzer drin.
Wszystkie odcienie czerwieni, ta informacja jest, e, e, wszystkie odcienie czerwieni aż do purpuru i błyszczy się bardzo. To jest ta pierwotna informacja i już to się dzieje w tej chwili. Także później jak ta kopia łączy się z ciałem, to jest przenoszone na ciało fizyczne. Tutaj jest ciało duchowe, to dostaje, a tam to ciało fizyczne właśnie zaczyna się odnawiać informacje we wszystkich komórkach, organach. To trwa, to jest proces. U jednego szybciej to się dzieje, w zależności jak, jak komórki były już zniszczone czy zniekształcone. Im mniej były zniekształcone, tym szybciej ten proces odnowy się dzieje, a u niektórych trwa dłużej. I przede wszystkim jak są jakieś w międzyczasie jakieś zachorowania, czy operacje, stresy.
Spritze hat sich gerade ein bisschen bewegt.
Już się igła poruszyła do góry w tej chwili. Jest zakończona odnowa komórki macierzystej.
Okay, jetzt hat es verlassen, die Zelle.
Ramię się już uniosło całkiem do góry.
Raphael räumt den gleich wieder weg.
Z tą igłą Rafael już odstawia tam do, do kąta i skan zjeżdża z warstwami.
Das Scan fährt wieder über die Tafel.
Ostatnia warstwa, która była ściągnięta, teraz jako pierwsza jest nakładana i to idzie w odwrotnym kierunku, od nóg do głowy. Są nakładane te warstwy w tej chwili. I teraz idzie z inną szybkością.
Sind wir an der Nasenspitze.
I już nos jest kompletowany.
Jetzt stoppt das Scan, fährt nach oben weg.
I skan zrobił stop pusty, do góry podjechał.
Sie hat wieder.
Automatycznie dostała nową aurę i nową ochronę planetarną.
Sie ist runtergesprungen vom Kristalltisch, schlägt gerade zwei, drei Räder so.
Zeskoczyła sobie ze stołu.
<laughs>
No, robi takie piruety, e, takie gimnastykę.
Genau. Und jetzt bedankt sie sich gerade.
Bardzo szczęśliwa, składa podziękowania.
Und jetzt Portal hat sich geöffnet.
Portal już się tam w podłodze z tą ślizgawką już się otworzył i żegna się.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht runter.
Spokojna i zniknęła w portalu, połączyła, połączyła się z ciałem fizycznym. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Od tego momentu zacznie się dużo zmieniać. Być może symptomy zaczną jakieś występować, ale to jako symptomy, tak? Tych, które uszkodzeń w organach, czy, czy przyszłościowych też. I to właśnie, op, wodo, musimy wstać teraz i się pożegnać. Dziękujemy. Namaste. Do usłyszenia.